Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w dziewiątym odcinku serii Zagrajmy w Arma trzy. W tym odcinku kontynuujemy sobie kampanię Wschodni Wiatr na trudności żołnierz z włączonymi wieloma zapisami. No i jedziemy znowu przegrupować się na misji Maxwell przed kolejną misją. W ostatnim odcinku wykonaliśmy misję Cisza w Eterze, która zadziwiająco dobrze mi poszła i przeszedłem ją dwadzieścia dwie minuty, co jest, myślę, bardzo dużym sukcesem. No ale mam nadzieję, że w tej misji pójdzie nam równie dobrze jak w poprzedniej, ponieważ wtedy zaoszczędzę dużo czasu na wrzucanie tego filmu. Ewentualnie, jeżeli wyjdzie długo, to oczywiście podzielę go na dwa party. Jeżeli film wychodzi tak do trzydziestu minut, to i tak pewnie go podzielę na y, trzydziestosekundowe party. Nie mam przy sobie telefonu, bo się ładuje, się rozładowało kompletnie mi w szkole i po prostu nie mam za bardzo jak teraz włączyć stopera, bo dopiero co go do ładowania podłączyłem, także to taki mały problem, nie będę wiedział, ile nagrywam, ale to nic. Okej. Pada deszcz, ale nie jest zbyt pochmurnie, z tego co widzicie. No i po raz kolejny mamy się zgłosić. Mam włączoną w tle przeglądarkę, także może trochę mocniej raczyć, ale po prostu wrzuca mi się jeszcze ósmy odcinek z Army. Zresztą nie jest tak tak źle, przy tym bardziej, że przestał padać deszcz. Dobra, zgłaszamy się.
Kerry, you went through diver training, didn't you? Miller's got an op for us. Are you up for it?
Aha, dobra, już pamiętam, co to jest za misja. To jest fajna misja, ponieważ będziemy tutaj pod wodą, gdyż w tej grze jest coś takiego jak świat podwodny. Jak są też rozgrywane misje. Wiem, że jest na pewno jedna, ale czy druga jest, nie wiem. No ale w tym momencie posłuch-, posłuchamy już oczywiście odprawy.
Okay, listen up. Recon reports indicate that the A A F will be making a push south in the next few hours. It appears they're keen to lock down the area around Gurna. Intel suggests that the highest-ranking officer on Stratis will himself be in the area. Neutralizing him will deal a serious blow to our enemy. Decapitating their command structure may even signal an end to this whole situation. We simply cannot let this opportunity pass us by, gentlemen. Now, we've come up with a plan of action. My team has a submersible stashed just off the west coast. That's why we asked for volunteers, those of you with diving experience. One of my men, Lieutenant James here, will use it to lead a small squad and insert north of Gurna. Meanwhile, Bravo will circle around and take up a position to the south. Once both teams are in place, we will close the trap. All right, let's set this in motion. Dismissed.
Dokładnie, czyli musimy po prostu zakraść się pod wodą, a następnie wyeliminować jednego z ważniejszych oficerów w A A F.
Nie jest to chyba najwyższy rangą oficer, ale w każdym razie ktoś na pewno wysoki i przez to po prostu A A F nie miałby dowództwa, przez co ta cała akcja mogłaby się po prostu rozsypać. Bo nie miałby kto dowodzić, żołnierze by się pobuntowali w ogóle. E, dobra, idziemy się dozbroić. Tak jak zawsze. I w tym momencie musimy się dozbroić, ponieważ musimy wziąć po prostu kombinezon do nurkowania. Także podchodzimy do zbrojowni.
Backs were getting funky for a while.
Automatycznie nas już tutaj dozbroją.
Us pulling out, C SAT at their backs. Europe fucking nowhere.
Tak właśnie, musimy mieć aparat oddechowy, mundur polowy i gogle do nurkowania. Także to nam wszystko oczywiście dadzą. Okej, super. Nie wiem, czy im nie zabrali plecaka, za chwilę to zobaczymy. Come on. Okej, dobra, już. Udało nam się. E, zobaczymy sobie nasz ekwipunek. No dokładnie, tutaj niestety nic nie możemy włożyć. Ale coś tam mamy. Widzę, mam sześć naboi. Zobaczmy, czy nie muszę ich powymieniać. Znaczy, mam nie sześć naboi, tylko sześć tych magazynków. Widzę, nie muszę wymieniać, ten magazynek jest praktycznie pełen. Tutaj mam jakiś zestaw pierwszej pomocy. W sumie można by wziąć dodatkowy. Bodajże to było w tej skrzynce. Tak jest, także weźmiemy sobie jeden zestaw pierwszej pomocy, a nawet... Nie, no dobra, jeden myślę. No i dobra, udajemy się już tam na zbiórkę. W sumie nie wiem, czy sześć magazynków to nie będzie za mało, dlatego jeszcze wolę się na wszelki wypadek dozbroić. Tutaj mamy ammo.
And who the hell is this Miller guy anyway?
Weźmy. To będą te magazynki i jeszcze jednego weźmiemy.
I don't know, Special Forces? S B S or some sh...
Możemy wymienić w sumie ten, żeby był pełny.
Yeah, sure. C T R G, whatever the fuck that
Okej, no i możemy stąd lecieć. Tutaj mamy jakiegoś huntera, ale my się tym nie interesujemy. Idziemy na zbiórkę, no i ruszamy na misję. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że ta misja wyjdzie mi w miarę szybko. Tak do pół godziny myślę będę zadowolony. Tutaj mamy naszą małą ekipę składającą się z czterech osób. Będziemy nurkować. A operacja nazywa się Mokra Robota, także tak będzie też nosił podtytuł odcinka. W sensie, no nie wiem, czy to można nazwać podtytułem, w każdym razie w tytule na pewno będzie zamieszczona nazwa tej misji oraz także w opisie. Znowu sobie zatrzymajcie, przeczytajcie to, my kontynuujemy. No i w tym momencie już zaczynamy w pojeździe podwodnym. Uprzedzam, trochę mało będzie widać. Wojna szkodzi nie tylko pokonanym, ale również zwycięzcy. Równik Van von Mis Mises. Jakoś to tak się wymawia. No i jesteśmy. Tutaj macie widok ze środka, tak macie widok yy, z zewnątrz. I myślę, że na takim widok polecimy, ponieważ, yy, no, przyznacie mi, nie za dużo tu widać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę oczywiście obracać się i tak jest jakoś tak w miarę normalnie, ale... O, tak jest ładniej, zdecydowanie więcej widać. Możecie popodziwiać właśnie ten świat podwodny. To jest właśnie normalna, otwarta lokacja, gdzie możemy za pomocą takich na przykład pojazdów wejść. Z tego co mi wiadomo, takimi pojazdami również da się sterować.
Lieutenant, can I ask you a question?
Tutaj jak widzicie, macie jakiś wrak i tak dalej.
Go ahead, Kerry. Why are we even on this mission? Why didn't Miller just leave it to you guys? They've got their own assignment. More important than this. It's need to know, Corporal. If you see what I mean.
Tutaj jakaś tam jest rozmowa pomiędzy Karem i naszym dowódcą.
No i lecimy sobie.
One more time. We'll insert at the bay and move to a vantage point above the village.
Kolejny wrak.
Syncing with Bravo, we'll strike together and neutralize enemy forces.
Mhm, dokładnie. Przypomnienie krótkie planu. No i po prostu będziemy musieli udać się do miasta Greeny bodajże tak to się nazywa.
Mind your heads, lads.
Okej. Tutaj mamy, o, właśnie na przykład takie różne zawali-, zawalone kamienie, pod którymi można ładnie przepłynąć i w ogóle.
Damn, mines.
Okej. No i niestety mam miny, także będziemy musieli wycią-, wysiąść.
Okay, end of the line.
Eee, wysiąść.
Everyone out.
Eee, dobra, widzę, trochę się chyba zbagowało pływanie. Boże, pływanie mi się zbagowało, albo i nie. Dobra, ale już pływać to już będę e, chyba jednak z pierwszej. Gdzie my mamy te miny? W tamtą stronę mam płynąć, także płyniemy. Ale oczywiście lepiej w te miny nie wpaść, bo wtedy wybuchnie.
Yeah. Please don't touch any of them.
To, to jest ważne. Dotknięcie miny uzna-, oznacza, uwaga, śmierć. Dotknięcie dwóch min, uwaga, oznacza co? Śmierć. Dotknięcie trzech min oznacza co? Śmierć. A dotknięcie wszystkich min rozwa-, oznacza rozpierdolenie twojego ciała i nieznalezienie ani jednego z twoich szczątków. No właśnie. Płyniemy na miejsce desantu. Mam jakąś rybkę. Rybko, rybko, chodź tu. Jestem prawie tak szybki jak rybka. Dobra. Powoli się wynurzamy.
On the beach.
Dobra, będziemy mieli kontakt czterech ludzi. Miejmy nadzieję, że nie zginą nasi. Ja będę niestety trochę z tyłu.
Contact! Rifleman!
Niestety chyba jeszcze strzelać nie mogę. Czy mogę? Nie mogę jeszcze za bardzo strzelać.
Engage that man! Kerry, engage that machine gunner!
Okej, dobra.
Machine gunner!
Eee, chwilę.
seventy-five meters front!
Co ja zrobiłem właśnie?
I need ammo!
Aha, dobra, okej, czekaj, dobra. Eee, gdzie te, te kontakty? Tam mamy kontakt. O nie, ktoś nam już padł. Ktoś nam padł.
Hostile down!
No niestety. Straciliśmy jedną osobę, ale tutaj chyba niedawno mieliśmy autozapis. Tak jest, dobra, wczytamy sobie. Nie chcę stracić nikogo podczas tej misji. Zresztą nie wiem w sumie, gdzie ten autozapis był. O, ale zlamiłem, o cholera, myślałem, że ten autozapis był trochę w trochę innym miejscu. No trudno, dobra, tam przedłużę nieco odcinek, ale po prostu nie chcę, żeby tutaj po prostu ktoś zginął. Ponieważ wtedy moim zdaniem jest po prostu lepiej mieć większy team później i to się na pewno mi przyda. Także mamy znowu te same dialogi. Być może wy teraz nie słyszycie tego, co ja mówię, bo po prostu to przyspieszyłem w Camtasia, żebyście nie musieli oglądać tego jeszcze raz. Mam nadzieję, że tak zrobiłem. Jeszcze to się oczywiście okaże. Ale zapewne tak, zapewne przyspieszę ten moment, albo w ogóle wytnę ten moment z odcinka. Ponieważ będzie tak po prostu szybciej. Chociaż to i tak nam długo nie jest. Zobaczymy, jak będzie bardzo długi odcinek, to oczywiście powtarzające się momenty postaram się jakoś może powycinać.
Chyba, oczywiście, jeżeli mi się będzie chciało, bo bardzo możliwe, że mi się nie będzie chciało.
On the beach.
Okej, dobra, znowu mam cztery kontakty. Tym razem wpłyniemy znowu w czwórkę.
Fire at will.
Miejmy nadzieję, że to się nie zmieni.
Hostile! Soldier, seventy-five meters, front.
Od razu tutaj do skał bym podpłynął.
Machine gunner, seventy-five meters, front. Given. Engage that machine gunner.
Okej, tam nas strzelają oczywiście.
Right up ahead. Franklin, Kerry, engage that man.
Dobra, okej, dobra.
Right up ahead.
Oczywiście zmiana K trybu.
Engaging target. I'm out. Franklin, rearm.
No, come on, gdzieś tu chyba ktoś jest. Dobra, za chwilę przykucnę sobie tutaj.
Hostile down. He's down.
Nie, dobra, widzę, znowu zginął, czyli to moje powtarzanie było nadaremne.
Standing by. Target down.
Kto zginął? Nie, dobra, jesteśmy, widzę, wszyscy. Okej, chyba wszyscy już zabici. Tak jest, dobra. Zapisujemy. Udało nam się tym razem bez strat, także jest bardzo dobrze.
Count. Falcon, this is Swordfish. Be advised we inserted north of Gurna. We encountered a Greenback patrol, but I doubt they got a warning out. Moving into position now. Over.
Copy that, Swordfish. Move quickly. The patrol in town probably heard the shots.
Mhm, dokładnie.
All right.
Udajemy się w tym momencie już do miasta.
Quiet. Hold fire until we're ready to strike.
Okej, dobra, biegniemy za nimi.
Bravo, report in. Over.
Falcon, this is Bravo.
E, widzę, nie mogę biegać.
We're in position, awaiting your signal. Over.
Solid copy, Bravo.
Czy ja się tak zmęczyłem? Możliwe.
Swordfish, looks like we're just waiting on you. Get moving. Over.
We'll go, sir. We're en route. Swordfish out.
Okej, dobra, lecimy za nimi. Nie wiem, czy ja się tak po prostu zmęczyłem, czy co? W każdym razie mamy zająć pozycję gdzieś tam. Będziemy ich ostrzeliwywać w miarę z dystansu. Także myślę, że jednak tego momentu nie wytnę, bo teraz nam dobrze poszło. Zresztą i tak to nie trwało za długo, jakieś dwie minuty max. Dobra, udajemy się tam na górkę. Podejrzewam, że jestem po prostu tak bardzo zmęczony, bo raczej nie dostałem z tego, co pamiętam. Tam w ogóle mi jeszcze te miny wykrywa, ale to nieważne. Bo mam przynajmniej wykrywacz miny, dlatego. W sumie mogłem go odłożyć, ale już za późno. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Nie wiem, czy ja teraz mam zablokowane? To ten, bieganie, czy co? Ja mogę kucnąć, super. No jak widać, nasza postać, myślę, jest bardzo po prostu zmęczona. Okej, kucnijmy. Po prostu naśladuję to, co oni robią. Bo wiecie, boty wiedzą lepiej, no w końcu. Oni są oskryptowani pod tą misję. Ja. Okej, dobra, mamy ten.
Swordfish to Falcon. In position. Over.
Okej.
Copy that. Have you got eyes on the targets? Over.
Negative.
Falcon, we've got a visual here. H V T in the courtyard in the center of town. Over.
Understood. The ball's in your court now, Swordfish. Good luck. Out.
To co, rozpoczynamy ostrzał? Tak. Okej, ja jestem niestety trochę zmęczony, także z moją...
All right, Bravo. Move in. Over.
Copy that. Out.
Contact.
Ale to zlamiłem.
All right, move in. Sweep the village.
Dobra, spoko, atakujemy.
Here on Overwatch.
Ła, nie mówcie, że już zginę. Dobra, spoko. No właśnie, tak, tak mi dobrze poszło. Autozapis oczywiście. Akurat był przed tą strzelaniną jedną wielką. Tam sobie można im rzucić granatnika, także od razu nie będę strzelał w tamtego, tylko tamtym rzucę granatnika. Którym się zmieniało na G?
All right, Bravo. Move in.
Kuźwa mać F? Tak, F, dobra, mogę. Okej, okay, także im tam zapuścimy granatnik. Pięknie, idealnie.
Move in. Sweep the village.
Dobra, wiesz co, ja bym padnął, ale dobra.
Here on Overwatch.
Okej. Super, zdjęty.
Got him.
No nie! Dobra, stamtąd. Nie, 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 Z, Z. Z. Czemu nie mogę upaść? Nie wiem, nie mogę coś chwilę. Chyba, że nie ten przycisk naciskam, ale dobra. Okej, tam jest chyba nasz cel.
Scratch one.
Okej, dobra, dostał. No. Wiesz co, ja się odsunę trochę. Znowu się opatrzę. Nie mam już więcej niestety tych.
Target neutralized. Target's down.
Dobra, spoko. Oni tam w miarę cisną. Tam mamy kogoś. Dobra, więcej już tutaj wrogów na razie żywych nie widzę, chociaż coś we mnie strzela. Gdzieś stamtąd. Niestety nikogo nie widzę. A nie, widzę, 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 sorry. Ale go nie wysnajpię, jestem za bardzo zmęczony. Musiałbym zdyczko odpocząć. Dobra, super, zdjęty. Pierwszy mój praktycznie chyba dzisiaj zdjęty dopiero. Cholera, no. Nie trafię w niego. Aha, tam nasi ostrzeliwują. Tak? Tak, tak, strzelec R K M nasz. Y, dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że ja teraz jakoś cicho nie byłem, w sumie nie zastanawiałem się nad tym, czy ja coś mówię, czy nie. Oho, dobra, chyba mnie wyhaczył, także ja się odsunę trochę. O, kogoś tam zabili. Mm, nie widzę tego ziomka, gdzie on był. Dobra, czyżby wszyscy? Dobra, w sumie możemy pójść jakiś zwiat zrobić. Tak, udało nam się. Super.
Enemy forces in Gurna neutralized.
Yy, zapis oczywiście, Boże, w ogóle nie zapisywałem, jakbym to teraz stracił, to bym się zabił. Ale ten pierwszy granatnik był idealny, chyba z trzech naraz zabiło i tam z pięciu raniło.
Making a sweep now, sir. Over.
About it, Swordfish. Assume enemy forces at Tempest are mobilizing. I'd estimate you have about five minutes until they're on top of you.
Dobra. Czyli musimy znaleźć naszego oficera.
Over. Understood. Swordfish out.
Tutaj mamy inne zwłoki.
Kerry, find and verify the target.
Okej, dobra. Czyli tam mamy podejść i sprawdzić, czy to na pewno nasz cel.
Make sure it's our guy.
Czyli ten wysoki rangą oficer. Okej. No i on jest gdzieś tutaj, tutaj nam się udało. Chyba ja go nawet zestrzeliłem, bo pamiętam, chyba tutaj go strzelałem, ale nie jestem pewien.
Sir, it's not him.
What?
Jak się okazuje, to nie jest on.
It's not him. It's an officer, pretty high ranking, but it's not our guy.
Damn it! Falcon, be advised. Our intel was faulty. The target isn't here. Over. Say again, Swordfish? You're positive it's not him. Over. It's definitely a high-ranking officer, sir, but it's not our target. Over.
No dokładnie, niestety nie udało nam się zabić tego, co powinniśmy.
Understood, Swordfish. Get yourselves back here.
Dobra, w sumie ja powinienem wrócić do nich, ale dobra.
Falcon out.
Już trochę nasza postać odpoczęła.
There's a truck in the center of town.
I teraz jest najgorsza część tej misji.
Everyone, load up! Falcon, be advised.
Raz musiałem ją powtarzać tylko dlatego, że tutaj się nie dało wsiąść.
Others are commandeering a truck.
Mam nadzieję, że tym razem tego nie będzie.
I'm gonna double back to the S P V.
I że spokojnie sobie wsiądę.
Meet you guys back at Maxwell. Over.
Okej, zobaczmy.
Acknowledge, Swordfish. Out.
Mogę wejść, dziękuję, nie muszę tego powtarzać. Dobra, zmienię w sumie kamerę. Wow, i kolejna super ekstra krótka misja nam wyszła. Zapiszę grę na wszelki wypadek jeszcze. Nie wiem, ile nagrywam, ponieważ nie mam stopera, no ale wyszło to znowu idealnie praktycznie. Możemy w sumie wejść do środka, porozglądać się, popatrzeć. W sumie mogę teraz nawet bez trzymania alta. No i wracamy już do naszej bazy. Także kolejna trudna dosyć misja, zrobiona bardzo szybko. Bardzo dobrze mi w sumie poszło. Tylko ten jeden fail z tym wczytaniem tam na plaży. No i tutaj też raz zafailowałem, bo za pierwszym razem praktycznie zginąłem, ponieważ nie rzuciłem w tamtych granatnikiem i oni mnie zastrzelili bardzo szybko. No ale potem już te błędy naprawiłem, no i oczywiście wszystko nam się udało. Nawet nie zużyłem jednego magazynku, ponieważ brałem ich siedem, to zużyłem chyba dwadzieścia osiem naboi. Także naprawdę super wynik. Misja ukończona, musieliśmy tylko trochę oczywiście przejechać tą ciężarówką, no ale już skończyliśmy. Także kolejny super szybki odcinek. Podejrzewam, że tak z dwadzieścia minut dopiero nagrywam, zresztą to się jeszcze okaże oczywiście. Nie jestem pewien, nie mam, tak jak mówiłem, stopera. No ale mam misję ukończona. No, możecie sobie tutaj zobaczyć, tutaj trochę zli-, zlikwidowaliśmy. I na szczęście nie straciliśmy ani jednego z naszych ludzi, dlatego jednak opłaciło się w tamtym momencie wczytać. E, Misję tą Maxwell przejdziemy oczywiście już w następnym odcinku, ponieważ trzeba się przegrupować po tej misji, zdjąć te wszystkie do nurkowania rzeczy. No ale to już tak jak mówiłem w następnym odcinku, na który już teraz zapraszam, będzie on oczywiście dopiero za tydzień w poniedziałek, ale myślę, że warto czekać. Także już nam się tutaj ta misja wczytała, ale my ją oczywiście przerywamy. Tak jest. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek dobrze wam się oglądał. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, że nauczyłem się grać w armę i te misje nie wychodzą tak długie. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.